Witam wszystkich bardzo serdecznie. Lodówka się popsuła, więc trepanację czas zacząć. O, taki sukinkot. Zobaczymy, co to będzie. No, jedenaście lat działała. Montujemy do tego albo przykręcamy do blatu, żeby nie latał. Nie ma prawa się ruszyć w czasie cięcia. No dobra. Siostro szlifierka. Muszę z tej strony dać kamerę, bo słońce takie świeci, że nic nie widać. Jadymy. Zobaczymy, co tam będzie. Słona mi tu przeszkadza. O. Te. Muszę was przestawić kapkę, bo nie mam dojścia. Mhm. O. Ten blachę. Co nogami se postawiłem.
O! Zaczep jest, czyli wszędzie jest dojście. No, przerwa trochę dla szlifierki, bo się zagrzała i zaczyna się wyłączać. No kurde, zapomniałem włączyć z pauzy, jak, jak żem ciągnął. No dobra, ale ucięty, teraz niech ostygnie kapkę, bo gorący jest. No. Olej mi się kurde wylał, a chciałem tego uniknąć. Także czerep zdjęty, czerep zdjęty. A oleju tu w nim? Dobra. Szczypce gdzie są? Ciekawe, czy w kompresorach też już coś, coś kombinują. Hop. To to metal, nie ma co się łudzić. Hop. A, tu kable jeszcze. Mhm. O, panie. Byłaś pan. O. Tyle oleju. Ale nawet czysty. No. Zobaczymy. Ja zawsze tego oleju nie wylewam. Zawsze coś idzie. Zlewam w pojemnik i zawsze coś idzie przesmarować. Nawet drzwi skrzypiące. No. I teraz sobie zobaczymy, co to, co to warte.
Warto było się trudzić. Luksus miedziucha. No. To teraz trzeba porozkręcać i tego. To ja tam prawa, lewa, prawa, lewa, albo utnę to pięć. O. A gdzie to te śruby ma tu? Nałożone jakieś takie, że nie chcę to zlyść. Ach, już wiem jakie śruby. Muszę iść po narzędzie. O, śrubunek już jest. Zobaczymy. No. Cykuś, pykuś. O, śruby jakie ładne. To są dobre śruby, dobrej twardości. O, opa. O, wirniczek będzie do wytopienia. No. Coś tam będzie na tę olimpiadę. Dobra, trzeba będzie się na jakieś imadło za... A może nie, chwila, moment. Spróbujemy sposobem wybijania. Tylko mi się beton popsuje przez te wybijanie, no ale trudno. Trudno. Trzeba spróbować. Tylko was tu trochę obniżę. O. Mam taki elegancki, eleganckie narzędzie do tego. O. O. To jeszcze za wysoko. Trzeba nóżki. O. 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 Złożyć. O. I już będzie cacy.
O. Dobra. O. Tylko uprzedzam, że może nie wyjść, bo ja nie jestem w tym temacie. Pierwszy raz to robię. O. Coś tam jedzie. Myślałem, że ten tasak nie wytrzyma. Oj, żeby to była taka lekka metoda, nie powiem, coś nasuwać. O, panie, chwila przerwy. Muszę go chyba podłościć. O, panie. E, jednak wolę swoją metodę. O Boże. Skurcz mnie złapał jeszcze w rękę. Chwila przerwy. Powiem tak, to jest dobre, ale na małe transformatory, gdzie jest cieniuszki drucik, ale nie tu. Puh. No, rozbić rozbije, ale mniej by się namęczył normalną metodą. Uff. Ale spróbować trzeba było. No, albo, albo tasak tępy. Też może być. Spróbuję jeszcze raz kiedyś, jak naostrzę tasak.
Oj, tam. O, panie. Kołtun się narobił. Nic z tego. O, chyba to ślipnę zaraz. Puh. Powiem tak, naostrzyłem trochę ten. E, ale to jest inna historia. Ja wiem, o co tu chodzi. Już jak zacząłem, to muszę skończyć. O, jeszcze tu się blaka wygięła. Oj Boże. Na ciot mnie to było. To mnie namówił. Oj, chyba Agnieszka. O. Panie, co tu cinie jeszcze? Nie, koniec tego. To i tak nie przetnie. Wysuwamy nogi. Idziemy na stół. Kurczę. Powiem tak, pierwszy i ostatni raz, jeżeli chodzi o te agregaty z lodówki. Może inne silniki, gdzie mocno trzyma ten stojan, to tak, ale tu mi się narobiło, o, pełno takich kawałeczków. Ja sobie zapomniałem, że z, z tego to on leciutko wychodzi. Po co ja tu kombinowałem? Ale wszyscy robią, chciałem spróbować.
Teraz to tak się po, po, pokiełbasił, że on nie będzie chciał wyjść. O Boże, Boże. Dobre rady zawsze w cenie, no. Ale nie na tym typie, typie, gdzie on leciutko wychodzi, bo on jest zaoliwiony, to ja szukam jakichś rozrywek. O, panie, panie. Stój pan tu. Ile teraz zbierania tego wszystkiego. Hu, kurwa, posypało mi się wszystko. No. O, proszę. Ile drobnych takich tych. No przecież to głowa boli. Nie, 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 nie. Diabeł mnie podkusił próbować, ale dopóki się człowiek nie sparzy, to nie. Tak wszyscy chwalą, chwalą, ale może po prostu nie na tych typach kompresora, te, stojana, bo ten to leciutko wychodzi i zamiast on tam jakiś opór trzymać, to on się poddaje i idzie razem z ostrzem do dołu, zamiast się ciąć. Co tu jeszcze się zrobiło? O ty! No. A teraz tyle czyszczenia, o rany. A ile na ziemię mi pospadało. No ale dobrze, że miedziucha. Zaraz jakieś pudełko przyniosę. Powiem wam tak, ja wolę tradycyjne metody. To jeszcze do czyszczenia będzie. Bo na to już chyba szczotką trzeba będzie. Jeszcze z ziemi mi z pół godziny zejdzie, żeby to posprzątać. O Boże, ile tego. Przez miesiąc będę miedź znajdował koło stołu. Bo z miedzią tak jest. Patrzysz, patrzysz, nie widzisz. Jak słońce błyśnie jakoś inaczej, od razu ją znajdziesz. O.
Dobra, pójdę po szczotkę. No tak, już zebrane, ale jeszcze dojdzie pewnie z pięć gram, bo, bo tego, bo muszę tu ziemi pozbierać, ale teraz nie, niech to się trochę ochłodzi, bo jest gorąco jak diabeł. Dobra. Odpalamy wagowego. To, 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 to. Nie ten kąt. Zero. A pudełko waży sto pięć gram. Nie mam jak. No, ponad kilo, panie. To jest tysiąc dziewięćset jakieś dziewięćdziesiąt będzie. O, nieźle. Ale nigdy już tej metody, na, może jak będzie jakiś zapieczony bardzo, ale jak na grube druty też nie działa. To takie o transformatorki małe albo coś można takie tam. Dobra, to na, na razie tyle. Muszę złapać tchu po tym pałowaniu, ale to gdzie to tam? Nie da rady. Ja wolę swoje metody. No to pozdro dla wszystkich. Nara.